Hej, witajcie w najnowszym odcinku. Słuchajcie, ten odcinek jest odcinkiem, który nagrywam co roku. A no to już, że pewnie kojarzycie takie odcinki jak to jest lepsze, Nike czy Adidas i tak dalej. Nagrywałem je chyba już dwa razy, przynajmniej tak mi się wydaje, i to było zawsze pod koniec roku. Dlatego też postanowiłem nagrać ten odcinek, założyłem tą opaskę, żeby odcięła mi dopływ krwi do mózgu i zaczynamy. Słuchajcie, jeżeli podoba Wam się mój fryz, to na dole wbijcie 20 tysięcy łap w górę, a będę się tak czesał codziennie. Słuchajcie, dwie największe marki, co lepsze, Nike czy Adidas? To pytanie zadaję sobie nie tylko ja, zadajecie sobie przede wszystkim wy! Na to pytanie również odpowiadają sobie Polacy, idąc do sklepów z butami czy z ciuchami i wybierając jedną lub drugą markę, bo powiedzmy sobie szczerze, inni mało się liczą. Więc o ile te 2 lata temu powiedziałem, że to jest rok Adidasa, że Nike w ogóle nic nie zrobiło, że to było po prostu wielkie miażdżenie Nike'a przez Adidasa, to w tym momencie powiem jak chyba rok temu. Słuchajcie, to był rok Nike. Dlaczego tak uważam? Dlaczego uważam, że Nike jest lepszą marką, jest fajniejszą marką? Ano to dlatego, że Nike wypuszcza więcej limitowanych butów, że Nike wypuszcza fajniejsze limitowane buty. Między innymi super kolaboracja z Travisem, która została bardzo dobrze przyjęta. Adidas i jego kolaboracje, sorry, ale kolejna, kolejna kolorystyka Yeezy 350 V2 nie uratuje tego. Adidas, jak widzę, stracił pomysł na siebie, kompletnie nie wie gdzie się, co robić i jest jak dziecko we mgle, które dostało bardzo dużo kasy, bardzo dużo hype'u, ale nie wie, co za bardzo z tym zrobić i gdzie się teraz podziać. Adidas robi kolejne wyprzedaże swoich butów. Adidas jest w tym momencie według mnie jednym takim wielkim szyldem wyprzedaż. I uwaga, nie mówię, że to źle, to bardzo fajnie, możecie mieć dobre buty, fajne buty w dobrej cenie. Ale z drugiej strony, jeżeli marka nie ma tak naprawdę zaoferowania żadnych butów po pewnym przedziale cenowym, gdzie ty idziesz do sklepu, kupujesz sobie na przykład Youngi 9.6 za 400 zł i one jako tako, gdyby były od Nike'a, trzymałyby tę wartość, to one są od Adidasa i są już teraz na przecenach za 200 zł, za 109 zł nawet w outletach są. Buty, które tracą prawie 70% wartości, ale sorry, jeżeli firma sprzedaje buty albo cokolwiek innego poniżej tej takiej wartości, poniżej 50%, grubo poniżej, bo to jest 75% zniżki nawet. To znaczy, że coś nie sprzedaje się za wyższą cenę, że muszą aż tak obniżyć, że mają tego aż tak dużo. Bo gdyby te Youngi nawet sprzedawały się za te 199 zł, to przecież nikt by nie obniżał, żeby zarobić mniej.
I Adidas według mnie w tym momencie wybrał zupełnie inną drogę. Gdy Nike chce być bardziej premium, jak zauważyliście, na Steel Alercie wrzucamy mniej kodów Nike, dlatego że ich po prostu nie ma. Nike postanowiło, że będzie bardziej premium, że będzie robiło więcej kolaboracji, że tutaj będą losowania na aplikacji Nike Sneakers, że ich buty będą coraz mniej dostępne, że nie będzie przeceny nawet na takie rzeczy jak Air Force One, że Air Force One za 200, za 250 zł odejdą w niepamięć i będziecie sobie myśleć, że o, za 300 zł no to jest super steal. Dlatego, że Nike w 2020 bardzo mocno ogranicza dostępność swoich butów, jeżeli chodzi o takich zwykłych retailerów, jak na przykład sklepy w galeriach. Będą mogli oni zamówić mniej nawet takich butów jak zwykłe, czarne i białe, niskie Air Force'y. I to jest właśnie to, na co stawia Nike. Ekskluzywność. I dzięki temu wiem, że jeżeli kupisz buty Nike przecenione o 30%, nie znajdą się zaraz na promocji i nie będzie na minus 70% pełnych rozmiarówek i na stronie Nike i jeszcze jakiś kod w ogóle minus 30% i praktycznie za darmo. I dlatego teraz to tak wygląda, że tutaj jest Nike, tutaj jest Adidas. A jeszcze przecież pamiętacie, kiedy były wypuszczane Yeezy Boosty 350, albo nie pamiętacie tego, Nike po prostu było w odwrocie. Nie wiedzieli, co robią, przeceniali wszystkie swoje rzeczy. Były nawet co dwutygodniowe promocje na Nike, takie flash sales, flash deals. My to wrzucaliśmy na Steel Alert, to było ho, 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 hen czasu temu. No i te 2-3 lata temu Nike naprawdę było w rozsypce. Wtedy chyba ktoś Nike pomyślał i postanowił, hej, zróbmy więcej kolaboracji, zróbmy bardziej limitowane buty. I tak, Nike X Off-White, Wotherspoony, Air Max Day'e, Vapor Maxy, wszystko to nałożyło się na to, że teraz Nike znowu spija swój sukces. Jeżeli jeszcze tutaj nie rozumiecie, o co mi chodzi, pomyślcie na swoim przykładzie. Macie do wydania 200 zł. Jakie buty kupicie? No, słuchajcie, 200 zł, Youngi, Steel Alert, tak, 200 zł. Jakieś inne rzeczy od Adidasa, Youngi jedynki. Może czasami nawet jakieś NMD się trafiały kiedyś. Jakieś pody 3.1 na buście, jakieś iniki. A jak macie 200 zł, to co kupicie w Nike'u? Monarchy? Może jakieś monarchy, ale nie kupicie nic takiego, co byście powiedzieli, te buty bardziej kojarzą się ze streetwearem, a nie z jakimś Deichmannem. Te buty kojarzą się bardziej z tą marką, z Nike, a nie z jakąś sieciówką. Będą to raczej tanie buty Nike, gdyż Nike nie przeceni tutaj butów na 200 zł z tych takich lepszych. Ale jeżeli macie już na przykład 700 zł, no to już tutaj wkraczamy w taką fajniejszą myślową grę. Otóż mając 700 zł, co możecie kupić? No, kupicie sobie co od Adidasa? Ultra Boosty? I co? Dostaną się na sprzedaż minus 50%, stracicie 350 zł. A za 700 zł co kupicie od Nike? Załóżmy, kupicie Air Maxy 9.7. I Air Maxy 9.7 trafią na przecenę, może będą kosztowały 500 zł, jeżeli kupicie w takich ciemnych kolorystykach, bo one rzadziej trafiają na przecenę, więc stracicie tutaj dużo mniej. Kiedyś zadawałem pytanie na mojej grupie Hejbestie Wujaszka, chyba macie 800 czy tam 500 zł, co kupicie?
Dałem do wyboru Nike i Adidas. Uważajcie, co? Ludzie wybrali Nike. Bo w tym momencie, jeżeli masz trochę więcej pieniędzy, celujesz w Nike. Jeżeli chcesz sobie kupić jakieś bardziej budżetowe buty, celujesz w Adidasa. I ja wiem, że Adidas ma tu super technologię 4D, ale na przykład technologia Adidasa Speed Factory, które robili takie zwane ultraboosty, tutaj wam je pokazuję, bez udziału ludzi, je robili w Niemczech chyba, czy tam w Wielkiej Brytanii i to była taka super nowoczesna technologia. Co się okazało? Im to w ogóle nie wyszło, musieli to zamknąć. A buty są w outlecie Adidasa za 50%. Ja swojej dziewczynie kupiłem za 199 zł z 849. Jak widzę rok 2020 w takim razie? Słuchajcie, rok 2020 to według mnie kolejny odjazd pociągu spod stajni Nike od Adidasa. W momencie, kiedy Adidas swoją wielką lokomotywą Yeezy Boost 350, Yeezy Boost 350 V2, Yeezy Boost 500, Yeezy Boost 750 i różnymi innymi butami po prostu pędził w stronę Nike'a, który po prostu stał na jakimś przystanku, na jakiejś przystani i nie mógł ruszyć dalej. No to w tym momencie pociąg Nike odpalił, załadował Pendolino i mknie naprzód w kolaboracyjnym szale. Oraz mknie naprzód w szale zwykłych modeli, gdzie to zwykłe modele również mają bardzo ciekawe kolorystyki, gdzie zwykłe modele bardzo dobrze trzymają cenę, gdzie to Nike dyktuje cenę. Ja wiem, że tutaj możecie się zastanawiać, ej, dlaczego mówisz, że dobrze, buty są drogie? Nie, nie mówię, że buty są drogie, bo ja pamiętam czasy, kiedy Nike rzeczywiście było tanie. Pod takim względem, że naprawdę 9.7 Air Maxy 350 zł kosztowały. Serio, 300 zł, 350 i to były buty oryginalne na przecenach. Tu chodzi po prostu o to, że wy, jeżeli idziecie do sklepu takiego zwykłego, kupujecie buty za pełną cenę, nie na przecenie, kupując Adidasa będziecie oszukani i rozczarowani, ale kupując Nike'a będziecie rozczarowani, ale tylko trochę mniej. I nawet biorąc pod uwagę późniejszą odsprzedaż butów, bo jeżeli ja widzę, że buty na przykład Air Maxy 9.7 jest bardzo łatwo sprzedać używane, naprawdę strasznie łatwo, to na przykład Ultra Boosty sprzedać, sorry, ale jest bardzo trudno, dlatego że no, jest ich strasznie dużo kolorystyk, są dużo tańsze. Ludzie mogą sobie kupić naprawdę tanio te buty. Ja nieraz widziałem, nieraz wrzucaliśmy na Steel Alert buty poniżej 300 zł Ultra Boosty, no to już po prostu jest strasznie, strasznie mało. Jeżeli ktoś ma sobie kupić jakąś nawet bardzo fajną kolorystykę używaną za 400 zł, to pomyśli dwa razy, czy za 300 zł nie woli kupić nowej, może trochę innej, może trochę mniej się mu podobają, ale są nowe. Nawet odzwierciedlając zakupy w tym roku, to szczerze wam powiem tak, że ja jedynie w tym roku kupowałem Yeezy z Adidasa, bo sorry, to dla mnie się liczy, bo to jako tako trzyma cenę, nawet ten retail, oraz 4D, które są gdzieś tu. I albo o czymś zapomniałem, albo w tym roku nie kupiłem zupełnie nic innego od Adidasa. Nie, sorry, jeszcze Youngi 9.6. Bo najzwyczajniej w świecie żal mi pieniędzy, a Nike'a nawet nie zliczę. Kupiłem tego tyle, że już nie mam miejsca, właśnie nowe mi przyszły buty.
Według mnie głównym sukcesem Nike w 2019 roku jest również to, że przywrócili do życia model Air Force One Low, który przez wiele lat był bardzo mocno zapomniany, który jest bardzo klasycznym modelem, który jest super modelem. Teraz jest według mnie przynajmniej, z tego co obserwuję, czy to na grupie naszej High Bestie Wujaszka, czy na Steel Alercie, wrzucając te rzeczy, że Air Force One są najbardziej rozchwytywanym modelem. Napiszcie mi na dole, co o tym sądzicie. I ja wiem, że wielu z Was nie zgodzi się ze mną. Powiecie, że to według Was Adidas był najlepszą marką tego roku i możecie tak uważać. Ale wiecie, kto wie najlepiej? Giełda. Zobaczcie, ile kosztuje jedna akcja Adidasa i jedna akcja Nike. Nie zapominając o tym, że Nike wypuściło więcej tych akcji, więc proporcjonalnie sobie sprawdźcie. No bo jak Adidas wypuści 10 akcji, to będą wiadomo, że droższe niż 10 milionów akcji Nike. Bo jeżeli przykładowo Adidas wypuści 10 tysięcy akcji na Nike milion, to wiadomo, że jedna akcja Adidasa będzie droższa niż jedna akcja Nike z miliona. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. To było podsumowanie 2020 roku. Nie zapominajcie o zobaczeniu jeszcze deali, które są w tym momencie na Black Friday. Bo Black Friday to jest jedyny dzień, kiedy Nike i Adidas mówią tym samym głosem i mówią: kupuj nasze rzeczy, bo jest tanio, kot, wszystko. Jeśli nie subskrybujesz, subskrybuj z dzwoneczkiem, już się z wami żegnam i idę nagrywać. A nie, sorry, idę robić scenariusz do kolejnego filmu.